To jest cztery lata projektu wójta gminy Męcinka, Naucz pływać przedszkolaka. E, zajęcia są skierowane dla dzieci z przedszkoli z gminy Męcinka, czyli z przedszkola z Męcinki i z Piotrowic. E, po piętnaście osób przyjeżdżało na zajęcia. Ja myślę, że to jest unikatowy program na skali chyba kraju. Nie wiem, czy są jakieś gminy, które za darmo fundują dzieciom naukę pływania. Biorąc pod uwagę statystyki utonięć, nawet teraz czerwiec, szesnaście utonięć tylko w samym czerwcu. Dzieci mają dostęp do środowiska wodnego, bo przecież mamy i akwaparki, i pływalnie, i kąpieliska, i morze, jeziora. Każda forma aktywności ruchowej jest związana z wodą, więc umiejętność pływania jest umiejętnością podstawową, utylitarną i dobrze, że w gminie akurat taki projekt się rozpoczął. Możemy powiedzieć, że tak naprawdę statystycznie osiemdziesiąt procent dzieci potrafi pływać, czyli otrzymuje medal z napisem już pływam, czyli przepływa dwadzieścia pięć metrów samodzielnie. A te dwadzieścia procent to dzieci, które wcześniej nigdy nie miały kontaktu z pływalnią, nie miały kontaktu z środowiskiem wodnym, które bały się wejść do wody, dzisiaj bez problemu w tej wodzie się poruszają, mimo to, że z rękawkami, mimo to, że z makaronem, ale wody się nie boją, czyli ten pierwszy etap nauczania pływania, jest oswojanie, mamy za sobą. Ci, co chodzili przez cały rok, wszyscy z was dostają oznakę już pływam, co oznacza, że są w stanie przepłynąć dwadzieścia pięć metrów, czyli jedną długość basenu samodzielnie. I dziewięćdziesiąt procent z was potrafi przepłynąć. Ale te dziesięć procent to te osoby, które we wrześniu nie wchodziły do wody, pamiętacie? Które płakały, które tam siedziały, nie chciały wejść do wody. A dzisiaj zobaczcie, dzisiaj wskakują, pływają w rękawkach, nie boją się wody, czyli każdy z was osiągnął jakiś wysoki sukces.
Chciałbym wam wszystkim pogratulować tego, że umiecie pływać. Wspaniale będziecie pływali, będziecie zdobywali medale, na pewno na większych imprezach, uroczystościach. A panu Jackowi chciałbym podziękować ślicznie za przeprowadzenie tak wspaniałych zajęć. A teraz dla mistrzów pływania, proszę bardzo. Pani dyrektor pomoże.
Ja już tak, już pomagam. Proszę bardzo.
Tak? Nasi, nasi instruktorzy, proszę Malwinka, również dostaną medale od nas. Malwinka i Karolina, proszę założyć panu Jackowi i panu Leszkowi na głowę ładnie.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Słuchajcie, no dzisiaj normalnie będę spał z tym kółeczkiem.
Ania.
Gratulujemy, gratulujemy młodym pływakom z gminy Męcinka, no i życzymy sukcesów.
Four, four, one, two, three, three, four, one, two, one, two, three, three, four, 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 one, two, two, three, four, four, one, two.